To jest taki bardzo osobisty utwór. Ty go pisałaś e, z myślą o kimś konkretnie? Czy to raczej taki zbiór przeżyć, emocji?
Ten utwór jest o dwóch osobach w sumie, <laughs> nie jest skierowany do jednej, ale jak pisałam go, to wyobrażałam sobie po prostu czasy, w których bardzo mocno czułam wszystko, co jest w tym utworze i, i byłam w takiej relacji, teraz mówię tej, o tej jednej, <laughs> byłam w takiej relacji, która po prostu trwała milion lat i, i czułam, że nie do końca mogę się z niej wydostać i nie widziałam żadnego takiego światełka.
Okej. Mhm. Okej. Mhm.
Mimo że bardzo nie chciałam już być w tej relacji, to nie mogłam po prostu się z niej wydostać, więc yy, czuję, że tak mocno w tym utworze podkreśliłam to i czuć to, że, że jest takie, że, że nie wiem, jak się czuć i, i chciałabym już odejść, ale nie mogę i wracam, kiedy ta osoba mnie potrzebuje i to jest po prostu takie, mm, takie koło.
Mhm. Mhm.
I druga część utworu, bo to są różne takie zdania w, w niej ukryte, druga część też jest o, o takiej relacji, która <laughs> nie wiem, czym była właściwie, nie rozumiem jej do dziś, ale też była po prostu męcząca.
Okej.
Wiesz, to jest taka zabawka, zabawa w kotka i myszkę, ty dajesz coś od siebie, ale no wiesz, jest po prostu mę- męcząco.
Mhm. Właśnie.